Witam was serdecznie. Oto ten mechanizm z poprzedniego poradnika na super piec w Minecrafcie. No, on cały czas działa, tylko nie ma co przypalać. Pokażę wam, ile tutaj fajnych rzeczy się zmieniło w bazie. Ta dźwignia już nie otwiera dwóch, ale otwiera już trzy takie fajne rzeczy. Tutaj. O, normalnie tutaj zrobiłem kolejny taki rozsuwany daszek. Dodałem takie, no normalnie tutaj piękne kraty. O, tutaj też. Niech się tutaj nie wkradnie. I tutaj też <laughs> kraty są. No i tutaj już coraz ładniej to wygląda. Tutaj dodałem taki fajny ten, no, można powiedzieć balkon, będzie można podziwiać to, co tam będzie. A tutaj mamy naszą mini hutę, <laughs> czyli ten piec automatyczny, który jest tam na górze. Tak jak na poradniku wam pokazałem, tak właśnie trzeba dawać. Tutaj dajemy normalnie to co ma nam przepalić, a tu dajemy paliwko i będzie działało. O, teraz sobie nawet mogę zejść na dół i wam pokażę, że to działa. O, no, ten pierwszy tutaj, tylko będzie widać, nie widać. Sobie tutaj jeździ na górze, dostarcza to, co ma na dole się przepalić, a tutaj ten, to, co ma nam normalnie tam dostarczyć takie niesamowite paliwo. O. I to tak działa w kółko. Wy tylko sobie później chodzicie, nie dokładacie tam nic, sobie odbieracie to, co tutaj normalnie ląduje z góry. Działa? A no pewnie, że działa. O. Jest tego coraz więcej. A później sobie możecie to tutaj poukładać w takich różnych fajnych skrzyniach. Pięknie to wygląda. To wszystko działa i będzie tego jeszcze więcej. Napiszcie w komentarzu, czy wam się to podoba. <laughs> Bo na pewno się podoba. Taka ultra super baza z fajnymi mechanizmami. No. Tutaj szkło dodałem. Tutaj sobie można normalnie skakać <laughs> z góry. No. Hejka, trzymajcie się, hej.